Witam, kochani, Was bardzo pięknie i serdecznie na czytaniu, e, kochani, robionym raz na miesiąc, czasami troszeczkę powyżej miesiąca, ale czytaniem pod tytułem Co myśli, co czuje i co zamierza. Moi drodzy, są trzy możliwości do wyboru. Jest chaos na biurku, tak jest, te wszystkie karty tutaj są pomieszane, po, po, słuchajcie, porozwalane. Ale ja wiem, co czytam, to znaczy będę za chwilę wiedzieć, co czytam, więc słuchajcie, bez obaw, bez jakiegoś takiego Magda, co ty żeś tutaj zrobiła za syf. Kochani, odnajdę się w tym wszystkim, tak, bo te karty sama wykładałam, więc kochani, wiem, o co kaman. Wasze zadanie jest tylko jedno, wybrać sobie grupę. Raz, dwa albo trzy. Oczywiście te karty, które są odwrócone tak jakby no plecami do Was, moi drodzy, czyli mam na myśli tutaj jakby te karty. Są to oczywiście karty dodatkowe, które jakby będzie, będą takim dodatkowym przekazem, tak? Stali romantyczne anioły, żeby zobaczyć sobie, kochani, co tutaj jeszcze dodatkowego karty chcą Wam przekazać. No więc, moi kochani, wybierajcie, ja Wam daję dosłownie chwilę i zaczynamy, kochani, czytanie. Oczywiście zaczniemy od grupy numer jeden, więc ta jedyneczka zostanie delikatnie, słuchajcie, jakby tutaj odsłonięta po to, żebym mogła Wam przeczytać, co myśli, co czuje i zamierza osoba, o której Wy w tym momencie, kochani, myślicie. Więc dosłownie chwilka. Okej, no to co? No to zaczynamy. Moi drodzy, na razie tą kartę z romantycznych aniołów sobie po prostu odłożymy na bok, dobra, żeby tutaj nam na razie to nie przeszkadzało i odkryjemy ją sobie na sam koniec, kiedy ja już tutaj zbiorę wszystkie myśli, które te karty chcą mi tutaj, no, żeby tutaj moimi ustami Wam przekazać oczywiście. Skarby moje, co ja widzę tutaj, jeżeli chodzi o tą sytuację? Słuchajcie, powiem Wam w ten sposób. Ktoś tutaj, jeżeli chodzi oczywiście o pokrój myśli, to bardzo mocno, kochani, utknął w czymś. Słuchajcie, to jest taka sytuacja, w której ktoś o czymś może nie mówić, może nie czynić, nie pokazywać tych czynów zewnętrznie, moi drodzy, ale tutaj ewidentnie widać, że ktoś po prostu skrywa coś przed wami bardzo mocno. Te myśli tej osoby są bardzo mocno właśnie ukryte, nieuwidocznione dla was. I moi drodzy, ten ktoś może myśleć o tym, aby przeprowadzić z wami naprawdę konkretną rozmowę. Jeśli jesteście relacją stałą, z tak zwanym sakramentalnym tak, albo słuchajcie, z urzędowym tak, to nawet myśli tej osoby mogą krążyć, słuchajcie, w okolicach rozwodu z jakichś pewnych niewiadomych przyczyn. No ale krążą, bo karta sprawiedliwości, kochani, mówi o jakimś takim formalnym podejściu tutaj do tej relacji, bądź jakimś, nie wiem, sprawach, no patrząc też na dalsze karty troszeczkę, że tutaj może jest troszeczkę odsunięcia się jeden od drugiego, to być może, kochani, gdzieś być może tej osobie konkretnie chodzi po głowie to, w jaki sprawiedliwy sposób doprowadzić tą całą sytuację do uwolnienia się, mam takie wrażenie, moi drodzy, bo Słuchajcie, tutaj patrząc na to, ktoś zwyczajnie ma poczucie potrzasku. Takiej sytuacji, w której utknął w jakiejś relacji, moi drodzy, nie za bardzo wie, co ma zrobić, ale ja bym powiedziała, że on w myślach, ta osoba w myślach, moi drodzy, bardzo głęboko coś przemyśla, coś bardzo głęboko analizuje. Na pewno wy o tym nie wiecie, bo ona nie chce się uzewnętrznić. Ona w pewien sposób głęboko, samodzielnie coś, yy, słuchajcie, przemyśliwywuje, dobra, wiemy, o co chodzi, yy, analizuje w tej głowie yy, i wy o tym nie wiecie. Ale te myśli, kochani, naprawdę są na taką szeroką skalę, że ta osoba trzeźwo ocenia tą sytuację, trzeźwo na to bardzo mocno patrzy i być może, kochani, wiązać się to, co dla niektórych z was być może z jakąś sytuacją myślenia o takim, powiedziałabym, no konkretyzmie, o takiej sytuacji, że nawet co dla niektórych o rozwodach. Ewentualnie ta karta środkowa, karta sprawiedliwości, może tutaj też mówić o takiej sytuacji wyrzucenia wszystkiego kawę na ławę, bo chcemy w sprawiedliwy sposób w tym momencie jakby podejść do tego tematu i w sprawiedliwy sposób ocenić, co jest dla mnie korzystne, a co nie jest korzystne, dlatego że jest tutaj sytuacja uwięzienia. Kochani, jeżeli to wy jesteście więzieni w tej relacji, <clears throat> no to wówczas ta osoba może myśleć, jak ma tak, jak ma postępować, żebyście z tej klatki nie uciekli. A więc, moi drodzy, odwróćmy też trochę tą sytuację, bo teraz to jest jakby na tej zasadzie, ja to przeczytałam, jakby ta osoba czuła się uwięziona i myślała teraz nad tym, co tutaj zrobić, żeby w pewien sposób przejrzała na oczy i teraz chce w pewien sposób uwolnić się z tego. Ale moi drodzy, może też tak być, że oboje jesteście uwięzieni, względnie to wy jesteście więźniami tejże osoby, a ta osoba, moi drodzy, no może w tym momencie faktycznie, kochani, bardzo skrupulatnie gdzieś kombinować, jak jeszcze bardziej was w tej klatce zamknąć. Taką ewentualność też musimy, kochani, przyjąć. Skarby. Jeżeli chodzi o kwestię uczuć, ja Wam powiem w ten sposób. Tutaj jest, powiedziałabym, słuchajcie, ja tutaj nie widzę tych uczuć. To znaczy, ja tutaj bardziej widzę taką sytuację, że toczy się to swoim rytmem, toczy się to swoim biegiem i gdzieś tutaj, kochani, ktoś bardzo twardo stąpa po noga, na nogach. Jeżeli karta osobowa, która tutaj leży, jest kartą owej osoby w uczuciach, to ewidentnie powiedziałabym, że to jest ktoś bardzo stanowczy, bardzo konkretny, pewny siebie, decydujący o tej relacji. Tak jakby, słuchajcie, ta osoba gdzieś bezuczuciowo podchodziła do tematu i bardziej jakby tak, wiecie co, podchodziła od takiej strony, że ja to muszę ugrać tak, żeby było dobrze. Ona jest też bardzo pewna, powiedziałabym, pozycji, którą aktualnie w tej, w tej relacji zajmuje. No tak to widzę. Może też poniekąd pokazywać ta karta, jeżeli to nie tyczy się konkretnie jakiejś osoby, to może to obrazować też taką sytuację, powiedziałabym, stabilnego związku, w którym tych uczuć już nie ma, ale stabilizacja jako, jako taka jest. I raz jest lepiej, raz jest gorzej, w zależności, tak? Ale nie mam tutaj pokazanych, że to jest jakby taka opcja, albo inaczej, ta osoba też jest na tyle pewna siebie, że ona wie, że wy w, tym, w tej relacji z tą osobą będziecie w pewien sposób. Ale to by bardziej pasowało do tej sytuacji, której powiedziałam powyżej, a więc do tej, że ta osoba jakby myśli nad tym, Co tutaj zrobić, żeby w pewien sposób zatrzymać Was w miejscu? Natomiast jeśli to ta osoba chciałaby się wyzwolić z tego wszystkiego, no to w pewien sposób mimo wszystko jest stabilna uczuciowo, ale nie w, w kierunku Was, tylko bardzo stabilna i podejmująca, bym powiedziała teraz, jakieś e, konkretne, słuchajcie, decyzje e, co do tego wszystkiego. I na tle emocjonalnym, jak i na tle e, oczywiście tutaj myślowym. Jakie ma zamierzenia? Kochani, no mamy pustelnika. To jest karta separacji, to jest karta odsunięcia się. To jest taka karta też również izolacji albo potrzeby przemyślenia sobie wszystkiego. Więc ten najbliższy czas, moi drodzy, który, bo to nie są karty, kochani, na całe życie, podkreślę, więc ten najbliższy czas dla tej osoby w zamierzeniach do Was to jest sytuacja, nie wiem, odizolowania się, jakby w pewien sposób nie wychodzenia przed szereg, nie robienia w Waszym kierunku niczego, aczkolwiek może co niektóre osoby będą chciały tutaj coś uzdrawiać, ale wiecie co? Patrząc na to, że pierwszą kartą jest pustelnik, to ja to bardziej widzę w takiej formie jakby, jakby ta osoba, kochani, jednak mimo wszystko chciała coś, nie wiem, odsunąć się w pojedynkę, coś zrobić i by, bynajmniej, kochani, nie wiem, być może uskuteczniać swoje marzenia, ale niekoniecznie tutaj teraz, żeby coś robić z wami. Ja mam takie wrażenie. Na pewno tej osobie potrzebne jest uzdrowienie. Na pewno, słuchajcie, ona chciałaby sięgać gwiazd, chciałaby coś tutaj spełniać, mam takie wrażenie, ale przy tym pustelniku to ja widzę tak, jakby ona gdzieś odsu, odsu, od matko, jakby chciała się odsunąć od tego wszystkiego albo dążyć do jakiejś takiej separacji was obojga, niekoniecznie takiej separacji sądowej, nie to mam na myśli, tylko ogólnie odsuwam się i sama sobie stanowię, sama sobie, że tak powiem, tutaj kształtuję życie. A co nam powie karta dopowiadająca? Pokochaj najpierw siebie. Twój szacunek do własnej osoby sprawia, że przyciągasz więcej miłości. A więc, kochani, no jak najbardziej tutaj może to też mniemać właśnie o tym, że ta osoba po prostu w pewien sposób chciałaby być może, słuchajcie, zatrzymać kogoś na siłę, w tej klatce przy sobie załóżmy. Jest bardzo pewna siebie i tego, że w pewien sposób wszystko obróci się na jej korzyść, że pewne tematy być może się pouzdrawiają i jakby sądzi, że dana osoba skruszeje przy niej. Kochani, no tutaj w dużej mierze karta podpowiadająca będzie mówiła: zacznij od siebie, a potem zajmij się innymi, tak? To taki troszeczkę delikatny przekaz tego wszystkiego, kochani, też może być. Ja nie wiem, w jakiej wy sytuacji się znajdujecie. Czy tej osoby uwięzionej, albo inaczej, tej osoby, gdzie ktoś chce was więzić, czy też tudzież, że ta osoba w pewien sposób, albo oboje utknęliście w tej relacji, no to, moi drodzy, no jest to taki troszeczkę rozkład mówiący o tym, że jesteście troszeczkę ze sobą z konieczności, albo dlatego, że no okej, na razie nie widzę wyjścia z sytuacji, ale to nie oznacza, ktoś tutaj jest bardzo pewny tej pozycji, że tutaj spoko Maroko, ja mam twarde jaja, dam radę, ale mimo wszystko, kochani, gdzieś tutaj ktoś utknął i jakby ma potrzebę, e, powiedziałabym, żeby coś fajnego do tego życia wprowadzić, więc co niektórzy nawet mogą myśleć o wyzwoleniu się z klatki, tak?
w której aktualnie są. Dobra, jedyneczki to jest dla Was. Dajcie znać w komentarzach, czy ktoś tutaj jakoby w tej sytuacji się odnajduje, czy też ewentualnie nie, a my przechodzimy do dwójeczek. Kochani, karta numer dwa, to znaczy no, karta podpowiadająca ląduje mi tutaj gdzieś z boku, żeby nie przeszkadzała. I moi drodzy, co też u Was? Słuchajcie, u Was jest taka dosyć fajna sytuacja, bo moi drodzy, w myślach ta osoba bardzo chciałaby Wam coś odwzajemniać. Chciałaby, żeby tu była równowaga w dawaniu i braniu pomiędzy Wami. Moi drodzy, ja nie wiem, jakie Wy przeprowadzacie ewentualnie teraz wspólne rozmowy. Być może oczekujecie od partnera, partnerki, o której myślicie na przykład więcej zaangażowania, więcej jakiegoś, nie wiem, no nie wiem, jakichś planów waszych wspólnych, nie wiem, większego jakiegoś nacisku uczuciowego. Kochani, nie wiem czego, ale mamy kartę równowagi i ta osoba w tym momencie tak jakby myślała o tym, żeby wam coś dać, o co wy prosicie, albo żeby było to, że tak powiem, odwzajemnione i żeby chciała wam to w myślach, ona myśli o tym, żeby to po prostu wam zaoferować i dać. I moi drodzy, może to się tyczyć faktycznie, kochani, pójścia do przodu, e, wspólnego pójścia do przodu. E, bo mam tutaj kartę mówiącą o takim przejściu, bramie, portalu, które ktoś tutaj, słuchajcie, jakby jedną nogą utknął gdzieś w starym świecie, ale drugą nogą już jest, że tak powiem, po waszej stronie. I moi drodzy, to oczywiście może tak być, że ktoś ma, załóżmy, męża, żonę i wy jesteście tą trzecią. Jeżeli tak jest, no to w dużej mierze, kochani, może chcieć faktycznie do was lgnąć. Ale to może też być stare jakieś życie, taka, nie wiem, poczucie, słuchajcie, tego, że jest mi wygodnie tak jak jest, po co ja mam tutaj robić jakieś ceregiele, tak? Niekoniecznie mając tego męża czy żonę. I moi drodzy, i tutaj nagle w myślach tego człowieka jest właśnie jakby taka sytuacja, a może by tak pójść do przodu, może dam, dam jej albo jemu to, czego on tak naprawdę chce. Chcę jej to dawać, chcę, ponieważ jest tutaj odwzajemnienie. Ta osoba bardzo mocno myśli i wie o tym, że w pewien sposób uczucie pomiędzy wami, kochani, czy też taka jakby forma wsparcia, opieki, troski, no nie wiem, serdeczności, tego wszystkiego, kochani, co związek musi posiadać, tutaj jest zachowana. I ta osoba po prostu czuje się bezpieczna przy was, stabilna przy was. Ona wie, że zawsze jej pomożecie, że zawsze będziecie, że zawsze wyciągniecie rękę i ta osoba chce wam to samo dawać. I tak jakby jej myśli krążą przy tym, ja pierdzielę, mam zajebistą laskę, czy też mam zajebistego faceta, e, czas zrobić krok do przodu. Takie myśli są w głowie tej osoby. Jeżeli chodzi, kochani, o uczucia, ja tutaj widzę, że ta osoba coś mocno skrywa. Nie wiem z jakich powodów. Ona może w ogóle czuć, że ta relacja wasza to jest związek bardzo mocno duchowy, moi drodzy, na takim poziomie duchowym, wręcz powiedziałabym poziomie bliźniaczej dusz, tak? Więc tutaj też miejmy to na uwadze.
Ale może to też być taka opcja, w której ktoś tutaj coś głęboko ukrywa. Moi drodzy, z tytułu tego, że tutaj w kartach pojawia mi się karta rozdroża, delikatnie mogę napomknąć, że mogą się tutaj odnaleźć osoby, które są w tak zwanych trójkątach. I tutaj fizycznie ktoś ma w tej chwili tajemnicę w sercu. Ja nie mówię, że ten ktoś wam uczuć nie wyznaje, chociaż może być teraz taki jakby troszeczkę bardziej, mniej wylewny w, w tej kwestii. Ale moi drodzy, może być na rozdrożu, ponieważ zdaję sobie z tego sprawę, że żeby pięknie, całościowo otworzyć serce na was, dać wam, dam, dać wam tą wzajemność, pójść z wami do przodu, musi pewien proces, proces definitywnie zakończyć. I moi drodzy, i to jest taka sytuacja jakby duchowego przemyślenia, co tutaj być może w tej tematyce zrobić, tak? Ponieważ on jest na dwóch ścieżkach życiowych i to może być właśnie osoba stała plus wy. I teraz co tutaj w tej kwestii dalej poczynić? Na pewno ta osoba gdzieś wie, że jest, byłoby jej ciężko bez was i tutaj jakiś pewien proces po prostu trzeba definitywnie, kochani, e, zakończyć. I ja to widzę tak, jakby ktoś to, te prawdziwe uczucia, które są naprawdę na poziomie duchowym, delikatnie mógł ukrywać albo nawet wręcz nie chce już tego robić, bo chciałby w końcu, żeby ten związek ujrzał w pewien sposób światło dzienne. Ale do tego wymagana jest, słuchajcie, decyzyjność, którą być może ta osoba faktycznie i w myślach, i w sercu podejmuje, tak? Ponieważ no, jest to taka jakby potrzeba serca, żeby podjąć tą decyzję. Jeżeli chodzi o sytuację zamierzeń tej osoby, kochani, no to ona w tych swoich planach, zamierzeniach wobec was, moi drodzy, chciałaby was czymś zaskoczyć. I tutaj, kochani, być może jest to faktycznie gdzieś no, w jego takich założeniach, że chciałbym ją jego zaskoczyć czymś, zrobić jej jakąś niespodziankę, ale stricte, kochani, uczuciową. To jest taka jakby sytuacja, że macie się tego nie spodziewać i nagle on, ona wyskakuje do was z jakąś ofertą. Kochani, różną, dlatego że to się kończy dziesięcioma kielichami, a to jest karta, kochani, szczęśliwego wspólnego związku. To jest karta tego, że rozwijajmy ten związek, bądźmy razem, stwórzmy rodzinę, e, kocham cię, chcę z tobą być. Więc moi drodzy, być może ta osoba faktycznie teraz na etapie takiego delikatnego skrycia się przeżywa, myśli nad tym, co zrobić, jaką decyzję podjąć w pewnym stopniu, żeby ten krok do przodu zrobić. I kochani, gdzieś w swoich zamierzeniach chciałaby was tym zaskoczyć, że dojrzała do tego i jest w stanie, moi drodzy, to zrobić. Na pewno, jeżeli to nawet nie będzie, słuchajcie, kwestia niespodzianki, zaskoczenia, takiego, żeby was zaskakiwać emocjonalnie, to może to być, kochani, również to, że w pewien sposób te uczucia w waszym kierunku będzie pchała i będzie starała się wam dawać wszystko, co najpiękniejsze i najlepsze, po to, aby razem z wami stworzyć, kochani, cudowny związek, a to jest również karta między innymi, kochani, rodziny, więc co dla niektórych na pewno bardzo pięknie się kończąca.
Karta, słuchajcie, anielska z romantycznych aniołów mówi: prawdziwa miłość, to jest romans twojego życia. I moi drodzy, i być może właśnie ta osoba, i zresztą wy też sami, możecie to czuć, że to jest właśnie ta prawdziwa miłość, osoba, z którą chcę coś zbudować, osoba, przy której, bez której po prostu ja nie istnieję, dla której chcę przejść przez ten portal, chcę pójść dalej, chcę pójść do przodu, chcę podjąć decyzję. Ja głęboko duchowo to wszystko czuję, tak, w pewien sposób. No i tutaj chcę tej osobie, chcę ją zaskoczyć w pewien sposób tymi uczuciami, żeby zobaczyła, w jaki sposób ja do niej lgnę, bo zasługuję na to. Hmm? Trójeczki. Co też u Was, jeżeli chodzi o kwestię, o kwestię Waszych kart? Kochani, w myślach, w myślach tej osoby jest tutaj jakby sytuacja, kochani, no tutaj są dosyć też ciężkawe karty. Są dosyć ciężkawe karty, kochani, bo pokazujące, że tutaj ktoś kurczowo się czegoś trzyma, ale jest tym po prostu zmęczony. I to w myślach bardzo pięknie się pokazuje. Ktoś albo kogoś nie chce puścić, albo, albo ta osoba sama kurczowo się czegoś trzyma, ale nie jest z tego powodu, moi drodzy, zadowolona czy szczęśliwa, dlatego że obarcza ją dziesięć buław. To jest ciężar, który dźwiga na plecach um, z jakichś tam pewnych powodów, tak? A więc w jego myślach jest tak, jest mi cholernie ciężko, muszę coś puścić, muszę coś zostawić, póki co trzymam to kurczowo. Alternatywnie ktoś trzyma się mnie kurczowo, tak, w pewien sposób i nie chce puścić, a mi jest, kurde, cholernie ciężko z tym tematem. Jest mi źle, czuję, że przepadam, nie czuję się w pewien sposób, no nie wiem, zadowolony z tego, z tego, no z tej relacji, tak? Jeśli, kochani, chodzi o poziom serca, emocji, no mam tutaj, słuchajcie, karty, które w dużej mierze pokazują sytuację tego typu, że, kochani, jest tutaj dużo jakiegoś spięcia pomiędzy wami. Ja nie wiem, co tam się pomiędzy wami zadziewa, ale jest tutaj dużo szarpaniny. Jeden przez drugiego chce coś sobie udowodnić, jeden drugiemu chce wpoić swoje zdanie, swoją rację. Może, słuchajcie, to też być taka sytuacja, że na poziomie emocjonalnym wy sami bije, ta, ta osoba sama bije się z jakimiś emocjami. Co ma zrobić? Czy w pewien sposób, nie wiem, budować coś, czy naprawiać ewentualnie, ale nie widzi tutaj, że tak powiem, rozwiązań tego tematu, ponieważ jest tutaj dużo niejasności, dużo nieszczerości, dużo nieufności, dużo niepewności, czy w ogóle ten temat ugryźć. To co dla niektórych, ale może też tak, kochani, być, że w ogóle na poziomie emocjonalnym ktoś tutaj widzi ciemność, ktoś tutaj nie może, słuchajcie, być szczęśliwy i w pewien sposób pokonać tych ciemności. Bo to jest taka jakby sytuacja, w której, słuchajcie, boję się, lękam, chcę uciec, tutaj jest ciemno, jest mi źle, ja nie ufam, nie potrafię w pewien sposób czuć się dobrze, jest mrok, ktoś ma przede mną tajemnicę, szarpię się z tym wszystkim, tak, jest mi z tym fizycznie samemu źle, względnie my obydwoje tak naprawdę szarpiemy się z tym wszystkim i jest tutaj dużo poddenerwowania tą całą sytuacją.
Słuchajcie, no karta trójki monet mówiąca o tym, że ktoś chciałby coś być może kreować, tak, coś ewentualnie, nie wiem, zacząć jakiś nowy projekt, tak, bądź też samemu, bądź z wami wspólnie, kochani, albo też chcieliście coś naprawiać, ale tutaj faktycznie to się emocjonalnie nie udaje i ta osoba w pewien sposób to czuje i sądzę, że wy też. I moi drodzy, jakie są zamierzenia? No słuchajcie, zamierzenia są słabe, dlatego że mamy pierwszą kartę jako kartę trzech mieczy. To jest karta, słuchajcie, no niestety, żalu, bólu, cierpienia, rozstania z bólem serca. Moi drodzy, dużo takiego żalu jeden do drugiego o coś, kochani. Ja nie wiem, jakie są przyczyny te, te, tego rozkładu, kochani, bo być może no, są takie tutaj osoby, które faktycznie, kochani, no działy się tam cudawianki z jednej, czy z drugiej strony, czy z obu, kochani, nie wiem. I teraz mamy tak naprawdę, słuchajcie, no cały konsensus tego wszystkiego, że jest tutaj lipa w tych kartach. Więc, kochani, no zamierzenia są takie, że ktoś tutaj ma dużo żalu, dużo cierpienia, tak jak powiedziałam. Być może, słuchajcie, takiego, takiej opcji, w której ta osoba mimo wszystko będzie chciała odejść, bo mamy kartę sądu, a więc czas sądu nadchodzi, tak? Czas sądu ostatecznego, kochani, się zbliża. Czas co niektórych, kochani, dla co niektórych być może urzędowych jakichś rozwiązań. Co dla niektórych chęci zmartwychwstania z bardzo ciężkiego tutaj okresu, który przechodziliście wspólnie, moi drodzy, ale ja tego nie widzę w kategoriach, to znaczy ta osoba tak jakby patrzyła, ona chce szczęścia, a póki co, moi drodzy, gdzieś tutaj, no jest tutaj sporo, bym powiedziała, takich no nieszczerości, niefajności, bólów i tak dalej, i tak dalej. Więc, kochani, tutaj nie ma czegoś fajnego. Czemu? Kochani, czemu? A romantyczne anioły mówią tak: pozwól, by przyjaciele ci pomogli, poproś inne osoby o wsparcie i je zaakceptuj. Kochani, jeżeli borykacie się z tym, nie wiecie co, znaczy no wy albo też i wy oboje, czy też ta, no ta osoba, moi drodzy, bo nie wiem, do kogo ten przekaz jest, tutaj warto poprosić o pomoc, tak, moi drodzy, bo jeżeli to wy gdzieś utknęliście wspólnie w czymś takim, nie potraficie z tego wybrnąć, gdzieś wasze serce krwawi, nie wiem, boicie się, lękacie się czegoś, chcielibyście innego życia, ale gdzieś tutaj coś się popieprzyło. Moi drodzy, czasami też warto poprosić kogoś, słuchaj stary, stara, co ja mam robić, tak, bo w sumie zasadniczo utknęliśmy w gównie, tak, co teraz? I tutaj być może ktoś z boku trzeźwo patrzący na tą sytuację przede wszystkim, ale musi ją znać, moi drodzy, od podstaw, nie tylko taka osoba, która widzi szczątkowe informacje, może coś doradzi, może coś wam, słuchajcie, może w czymś was wspomoże, albo też i nawet, moi drodzy, to może być karta terapii psychologicznej, tak, załóżmy, dajmy na to, jeżeli wy wiecie o tym, że to już tutaj dno dna osiągacie, to, moi drodzy, być może tu nawet chodzi o, taki, o taką pomoc, niekoniecznie przyjaciółki czy przyjaciela, ale nawet i głębszą, tak, bo czasami i to jest nam, kochani, do czegoś potrzebne. Kochani, przynajmniej jeżeli chodzi o ten najbliższy okres czasu, najbliższy, ten, dopóki nie zrobimy sobie kolejnego czytania, co czuje, co myśli, co zamierza, karty są jakie widać. Tutaj widać, że ktoś myśli naprawdę o tym, żeby coś pięknego z wami stworzyć. No tutaj ewidentnie widać, że albo ktoś kogoś próbuje zatrzymać w klatce, albo czuje się jak w klatce i zastanawia się, co ma z tego wszystkiego zrobić, w jaki sposób to wszystko być może uleczyć.
No a tutaj ewidentnie, kochani, jest również jakaś sytuacja, no powiedziałabym czegoś, gdzie komuś jest cholernie ciężko w tym wszystkim, albo wam obojga. Oboje, przepraszam. Dobra, skarby, tyle ode mnie. Ja wam życzę przecudownego, kochani, reszty dnia, właściwie wieczoru. No i do usłyszenia next time. Buziak.